Elo, elo, z tej strony Yeti, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie i w dniu dzisiejszym idziemy pod łóżko Bobota. A kto ze mną idzie? Idzie ze mną Bzyku, który jest pod chatą, a umówiliśmy się, że ma być pod moją.
Halo! Halo, no ja jestem pod swoją chatą.
Więc fajnie, że no, a miałeś być pod moją.
Jestem pod swoją chatą. Trudno.
No, czemu ty taki jesteś?
No kurde, trudno, co Yeti, nie rozumiesz tego?
No, czemu ty jesteś taki toksik?
Żartuję, żartuję, no sorry, Yeti, po prostu nie usłyszałem, no i tyle.
Dobra, a wiesz, co dzisiaj robimy? Mam nadzieję, że wiesz.
Nie wiem.
Idziemy pod łóżko SpongeBoba, bo ktoś tam zrobił, ktoś, słuchaj, zrobił tam takie jakby tajne przejścia w tym łóżku i po prostu my tam idziemy, żeby dowiedzieć się, co tam jest.
Nie wiem. Uuu.
I przy okazji zobaczymy, co robi Bobot, bo wiesz, on może jest naprawdę zły, albo jest mega dobry.
No w sumie prawda, ja bym to zrobił, ja bym to sprawdził.
I zobaczymy, co on mówi w ogóle. No, to będzie ciekawe przeżycie w naszym życiu.
Na pewno, na pewno, na pewno.
Dlatego się oni tam udajemy, co?
Tylko pytanie, czy on nas przypadkiem nie rozszyfruje?
To znaczy?
Nie rozszyfruje, to znaczy, że czy on nie będzie świadomy tego, że my podglądamy go pod jego łóżkiem, czy on się nie zorientuje, wiesz, czegoś, czy on nie będzie węszył.
No słuchaj, no nie ma lekko w życiu, raczej nie powinien, ale to wygląda mega przerażająco ta jego budowla, nie?
Ona jest ogromna tak swoją drogą.
Naprawdę. Jest mega ogromna. Dobra, chodź, dawaj, lecimy. Na górę, o kurde, on tu jest!
Ale lecimy. Jak blisko, jak blisko? Jest tutaj gdzieś blisko?
Bardzo blisko. Cześć, zdejmę ten.
O! Nie.
Ja nie mogę. Dobra, czekaj, czekaj, bo on tam jest. Pa, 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 chodzi sobie, idzie do kuchni. Dobra, idziemy.
Ja idę, idę, idę.
Powolutku, A, cofa, czekaj!
O, o, uważaj.
Jezus!
Niech on przejdzie. Zdejmij elytrę, zdejmij elytrę, bo ci widać strasznie.
Czekaj, czekaj, idę z... O!
On tu jest, on tu jest.
Dobra, dobra, dobra. On tu jest faktycznie. O, dobra, chodź, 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 szybko, szybko, szybko.
Dobra, zamykam, zamykam, zamykam drzwi, zamykam drzwi.
Góra! Dlaczego ty zamykasz drzwi?
No ale co, no żeby nie widział, nie? Nas, czy co?
No ale przecież on to słyszy.
Aha, faktycznie, o nie. Nie pomyślałem o tym.
Tutaj zamknij, zamknij za sobą i tutaj, patrz, patrz, patrz.
Sorry, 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 już, pyk.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Kurde, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie. Ej!
Nie, szybko.
Bo ja ten!
Ale tu...
Tu nie ma ten! Dobra, dobra, dobra.
O, jest.
Raz, dwa, trzy, cztery, dobra.
Dawaj.
Jesteśmy pod łóżkiem?
Dobra. Idealnie. I tak, jesteśmy pod łóżkiem. No.
No to ekstra. Dobra, czekaj.
Ale ja bym to trochę ulepszył.
I teraz tak. To znaczy?
No, bo ja mam materiał, ja mam akurat to drewno. Ja mam z tego...
No to dawaj.
Ja bym troszeczkę pozmieniał je. Na przykład tak, na pewno bym crafting zrobił z tego. I co robimy? Bo ja bym coś tutaj zbudował pod tym łóżkiem, bo to taka baza, no nie wiem, nie wydaje się, że jest taka, no, mała i taka...
O kurde, uderzyłem go! Uderzyłem go!
O!
Halo?
To jest...
Cicho.
Wszystko?
Patrz, patrz, patrz. Uderzyłem go.
Co tu robi Dirt?
Oj.
Ej.
Patrz. O Boże.
Weź zróbmy tak, stary.
Kurde, nie mogę go teraz uderzyć. Uderzyłem.
Weź zróbmy, żeby tak nie było widać.
Ale debil.
Nie widać.
O, dobrze, dobrze zrobiłeś, no.
To jest dodatkowe zabezpieczenie, nie?
No, no, no. Ej, dobra, chodź, a jak już tu jesteśmy, to chodź zobaczymy, co tutaj jest w ogóle.
Tam, tam, no.
Bo tutaj jest jakieś przejście, widziałem, nie?
Ej, ale właśnie, jakie ładne.
I to mnie ciekawi, co tu może być. Ty, ale nutę puścił.
On coś gra.
Ej, tu jest mega creepy.
What? Ej, co to jest?
O kurde, patrz, jakie tu jest przejście!
<gasps> Ale to kozacko wygląda, nie?
I co, my normalnie go będziemy widzieć?
Ej, ja nie wiem w sumie. To możemy tu poczekać.
No możemy, możemy. I co, on tu przyjdzie?
Tu jest jakiś ten.
Tylko uważaj, bo on nas może zobaczyć, nie?
Cyk, nie wiem. Nie no, co ten na pewno...
<gasps> Idzie!
Idzie.
Patrz, on normalnie tu chodzi i my go możemy widzieć, ale jajca!
Ej, ja nie mogę, ale to jest szpiegowstwo.
Ej, ale byśmy mieli przewalone na policji, nie?
Ale to jest bycie szpiegiem. No, no, no.
Dobra, czekaj, chodź, zobaczymy, co tutaj jest.
<laughs> Tu, co to tu jest?
Ej, patrz, tu jest normalnie jakaś baza!
No, no, no.
Kurde, ej, kiedyś trzeba mu o tym powiedzieć, bo tu ktoś zbudował.
Właśnie o tym mówię. Ale nie teraz, ale nie teraz.
No teraz nie, no teraz my tu jesteśmy, nie? Ale to jest mega dziwne.
W ogóle musimy uważać na swoje zdrowie, stary, bo...
Czekaj, a co to jest? Co to jest tutaj? Patrz. Ty.
Pokaż.
Patrz, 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 patrz! To jest jakby biblioteka.
A tu na dole! I widzę! Jeszcze jakieś kolejne zejście, tutaj jest ten bobot.
Czekaj, czekaj, wchodzę, wchodzę, wchodzę na tą Biblię. Chodź, chodź, chodź ze mną.
Idę, jestem za tobą cały czas.
O kurde, czekaj, bo tutaj zniszczyłem.
Oj, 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 uważaj, uważaj, uważaj. Pyk. Dobra. Jestem za tobą.
Patrz!
Co to jest za miejsce?
Normalnie jestem w bibliotece, widzę, co on tu robi. Znaczy nie ma go teraz, ale drzwi zostały otwarte. Kurde, jak to wygląda.
No.
Ej, dobra, chodźmy. Dobra, wróćmy. Idziemy teraz go dalej szpiegować. Przynajmniej wiemy, gdzie mniej więcej możemy chodzić. Więc możemy wrócić, chodź. Ale naprawdę, ktoś, kto tu zbudował, musi mega nie lubić Bobota. Albo SpongeBoba, bo nie wiadomo, kiedy to było.
Tak, mi się wydaje, a może on po prostu chce go śledzić. Ej, możliwe, że to jest Patryk.
Myślisz?
No, no nie wiem. Nie wydaje ci się?
Patrz, jest, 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 jest! Idzie do góry.
Ej, czekaj, już strzel w niego strzałą! A masz!
Dobra, to... O kurde. Dobra, chodź, strzelimy do niego na górze.
Ej, zauważył to?
Tutaj strzelimy, bo...
Dawaj, dawaj, bo ja mam strzałę, ej, to jest tak śmieszne.
No, no, no. No, strzel, strzel, strzel. Znowu puścił nutę.
A, puszcza muzę.
Co on robi?
Nie wiem, nie pytaj się mnie.
Czekaj.
Weź może to, weź to i strzały, i łuk.
Dobra, daj, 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 ja w niego strzelę, no. Tylko czekaj.
I strzały.
Dobra, dobra. Czekaj, gdzie on jest? A, jest tutaj, kurde, ale ciężko go będzie strzelić.
Nie wiem właśnie.
To... O kurde, czekaj. Bo przez to chyba nie przejdzie, nie? Czekaj, kurde, schowaj się. O nie.
Nie przejdzie. Ale nawet jak to rozwalisz, to nie przejdzie.
<gasps> Trafiłem!
O! Trafiłeś go! To jest niemożliwe.
Trafiłem, stary!
To jest niemożliwe.
Kto tu jest?
To jest niemożliwe.
To jest niewiarygodne! Ole jajca!
Ej, nie, dobra, tego się nie da. Przez tą szparę trafiłeś?
Halo?
Tak, przez tą szparę, stary, to jest niebywałe. Patrz, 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 tu jest. <gasps> Tu jest w ogóle dziura, stary!
Ja bym tu zaraz wejdzie. Ej, weź to zamknij.
Ej, ale mogłeś... Lepiej to by było półpłytką. Pa, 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 pa! Trafiłem!
Ej!
I pa, mam łeb.
Halo?
Ej, on jest mega dziwny, nie? Co on knuje? Bo on cały czas jest w pokoju, aż dziwne, nie?
Ta, to ta, no właśnie ja nie wiem, ale to jest podejrzane, ja bym tak...
A co ja zrobię?
Nie, dla mnie to jest dziwne. Ej, dobra, chodź tu, chodź tu.
Ci pokażę, co ja zrobię.
No.
A na to. Widzisz to? A.
O!
Ma jaki łeb. Czekaj, czekaj, nawet wyżej możemy tą półpłytkę dać.
No.
Możemy zrobić tak, że tutaj dajemy pełny blok, a tutaj dajemy półpłytkę. I pana to. Widzisz? I masz idealną kampę.
No, ej, no.
Że widać wszystko, to możesz się zamknąć. To jest piękne.
Cześć, zamknij to.
Zamknij, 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 no. To też zamknijmy.
Dobra, idę tu. Wracamy tutaj, zobaczymy.
Patrz, jak tak zrobisz, jak zrobisz tak, jak my teraz zrobiliśmy, to nie widać tego w ogóle.
No tak, tak. Dobra, wracam tu. Ej, stary!
Co ty zrobiłeś?
Nie wejdę teraz!
O nie, co to nie! Ej, nie wejdziesz.
Dobra, chowam się, ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam. Ty też się schowaj.
O, ja się trzymam. Widział nas? Widział nas.
Patrz, idzie tu, on normalnie tu idzie, stary.
Dobra, strzelę, strzelę, a nie, nie mam łuku.
Tak, ja mam, ja mam.
Daj mi łuk. Daj mi łuk.
Mam tobie dać? Trzymaj.
No, daj mi, ja go będę prankować. To czekaj, o. Prankuję go. Mam strzały, luz.
<gasps> Spadła strzała, stary!
Ja może fajerwerkę, a może fajerwerkę rzucić? Daj fajerwerkę rzucimy. <gasps> Usłyszał na pewno.
Dobra, dobra, uważaj, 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 bo idzie.
Uwaga.
Ale powalony typ. Patrz, wziął strzałę. Strzel w niego.
Ej, strzelę do niego.
Strzel! Nie no, co ty robisz?
Strzelam, czekaj, o nie.
Nie no, stary!
Ej, teraz.
Stary! No co ty robisz, bzyku?
Teraz. Czekaj, zaraz zobaczy, zaraz zobaczy, zaraz zobaczy, bo patrz, bo strzelam do niego, ale jak coś, to jest twoja wina.
Albo ty miałeś w niego strzelić.
Aha, to zaraz w niego strzelę, czekaj.
A nie...
Spoko, on zaraz wyjdzie, on zaraz wyjdzie, on zaraz wyjdzie, on idzie do góry.
No wiem, wiem, a to on idzie do góry. Ale powolony typ, ja tam nie wejdę już.
No, chyba ta, ale ja go zaraz strzelę. Strzelę go zaraz. Nie wejdziesz?
Dobra, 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 schodzę, zszedłem szybko, idę ten.
Ani... To muzykę.
O, jest w domu!
Yeti, co ty robisz?
Ej!
Czy to ty mnie uderzałeś?
Elo, Bobot!
Chodź tu.
Słuchaj, co u ciebie, stary?
Yeti, chodź tu.
Nie no, mnie gida, ty co tutaj robisz?
A właśnie szukałem cię, wiesz? Szukałem cię, bo nie mogłem cię znaleźć. Chodź ze mną, o, tutaj. Nie mogłem, stary, nie mogłem cię znaleźć, to była masakra po prostu.
Gdzie? Dlaczego?
Co się stało?
E?
Ej, co u ciebie są jakieś duchy? Ja nie mogę, jak to możliwe, że ten...
Ale właśnie, co jest? Już czwarty raz dostałem strzałą.
A co ty w ogóle, ej, dobra, a co ty, a powiedz mi, a co ty robiłeś dzisiaj?
Ja? Po domku sobie chodziłem tu i tam, tu sobie... Co jest z tymi strzałami?
No kurde, może wiesz co, bo mi się wydaje, że ty mogłeś ich po prostu nie pozbierać ostatnim razem i dlatego są.
Jo! A, to wszystko tłumaczy.
No wiesz, o co chodzi. Tylko ich jest strasznie dużo.
No i tak se lecą, co nie?
No, to jest całkiem normalne, wiesz.
Dobra, Bzyku, wiem, że tu jesteś.
Co?
Bzyku! A, nie ma go, jednak go nie ma.
Jaki bzyku? No pewnie, że nie ma.
Myślałem, że się nabierze.
<laughs>
<laughs> To kto tak strzela tymi strzałami?
Stary, widać ci głowę! No nie wiem, ale co myślę, ale ciekawe w sumie gdzie Bzyku, bo wiesz co, bo Bzyku jest na serwerze, a nie mogłem go spotkać, to jest mega dziwne.
Jezu, ale głośna ta muzyka jest.
Ej, chodź tu na chwilę, chodź tu na chwilę, ej, Bobot, co ty tu masz?
Dawaj go tutaj, dawaj go tutaj. Dawaj go.
Gdzie?
No tu. Kurde, jaka ładna biblioteka. Ej, ale nie wchodź tam, bo chciałem z tobą pogadać.
Czemu?
Patrz, bo tutaj jest taki ładny krajobraz. Co to za biblioteka?
Ej, ty jesteś chory? Ej, co się dzieje, Bobot?
Dobrze!
Bobot, ty jesteś chory? Co ty robisz?
Jestem chory.
Ła!
Truję się.
Ja nie mogę.
A kuku!
No co? No co? No.
Wow! Hejka.
Wiedziałem, że tu jesteś, dziadu.
Hejka, dzień dobry,
Co wy, ej,
Zatrułeś
witam cię.
wy jesteście
mnie.
Ale nie.
walnięci, naprawdę.
Nie byłem ja, to nie byłem ja, naprawdę.
Nie, ej, Bzyku, Bzyku, a co tu robiłeś?
Czułem zapach miodu w domu.
Przyszedłeś dopiero?
Tak, właśnie, wiesz co, no tak patrzę na tą chatę, taka wielka, fajna, chciałem zobaczyć, po prostu prowadzenie zobaczyć, ale no nie było cię, Bobot, nie widziałem cię w ogóle.
Bobot, bo nie mogliśmy cię w ogóle znaleźć dzisiaj.
Nie?
Gdzie ty, kurde, chodzisz, człowieku?
No. Ty chodzisz, stary, w jakichś szemranych miejscówkach, gdzie żadna osoba nie stawia tam.
Nie,
No jest to podejrzane.
nie po domu sobie chodzę.
Nie, szemrane miejscówki, to nie było w domu. Masz tutaj gdzieś szemrane miejscówki, w którym załatwiasz biznesy jakieś nielegalne na palionowo.
No, Bobot, jesteś mega
Nie mam żadnych takich miejscówek.
Dawaj, powiedz mi.
podejrzany. Bobot, naprawdę jesteś podejrzany, nie?
Powiedz mi.
My mamy tutaj wobec ciebie jakieś...
My wiemy, że ty kopiujesz diamenty.
O, właśnie.
My wiemy o tym.
Przyznaj się! Wiemy wszystko na twój temat.
Kopiujesz diamenty.
Ała!
Ej!
No.
Dobra, Bobot, Bobot, powiem ci...
Za wkradanie się do domu.
Dobra, Bobot, słuchaj, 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 bo my z Bzykiem... Ej, chodź, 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 chodź. Ej! My z Bzykiem, Bobot...
Fajnie się strzelało?
To nie my
Ła!
No.
strzelaliśmy!
A
Ale to nie byłem
Posłuchaj,
kto?
ja.
Bobot, mamy sprawę. My z Bzykiem musimy się ulatniać, ale powiemy ci tylko tyle, że lepiej, żebyś uważał na siebie w swoim mieszkaniu, bo jest tu niebezpiecznie i ktoś może tutaj mieszkać.
Tak.
Dobra, my się ulatniamy.
Tak. A my idziemy.
Trzymaj się, chodź tu, Bzyku.
My idziemy. Cześć, a z którą stroną? Aha, tą.
W tą stronę wychodzimy tyłem.
Dobra, yo.
Dobra, elo, Bobot, siema, siema, Bobot.
Yo, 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 yo. Nie my.
Elo.
Ej, pana to, pana to, pana to.
Co to jest? Co to?
Ej, ja z tyłu nie mam tego wyjścia.
Nie, czekaj, nieważne.
Halo, gdzie wy jesteś? Co jest?
Zamknij to, zamknij to szybko. O, jest zamknięte.
Ale oszukali mnie.
Dobra, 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 dobra.
Dobra. I co to jest za miejsce, ty?
Stary Bobot jest powalony, patrz na to! Tu jest jakaś dziura.
Co tu się dzieje? Na dziursko.
Co to jest? Co to jest? Aha, to już jest koniec.
Pokaż! Dawaj perłę! Dawaj, rzuć.
Ej, a masz water... Dawaj water flipa.
Jakiego water flipa? Chyba water bucket!
<laughs> Dawaj. Daj mi.
Dobra, nie dam ci, weź, nie dam ci, dam tobie, ale ja nie dam sobie. Ja nie schodzę.
Ale ty też musisz, ty też musisz. No dawaj, razem, no razem.
No ja nie mam. Ja nie mam wiaderka.
No jak nie masz?
To możemy zrobić tak, że wejdę do tego robota na górze i zrobię po prostu za drugim razem. Bo mam tylko jedno wiaderko. Ja nie noszę dwóch wiaderek ze sobą.
No dobra, zrobimy tak. Dobra, dobra. A mi się uda?
Dawaj.
Raz, dwa i trzy.
Myślę, że nie.
Udało się.
Udało się.
Dobra, ej, a dawaj polecimy. Dobra, chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną. Tutaj, tutaj zrobisz tego water flipa.
Mam. Pokaż. Pokaż, pokaż, gdzie.
Tu, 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 na górze, chodź.
Jakiego water flipa? To jest water bucket!
<laughs> Ej, dawaj, bo Bobot tu jest, szybko, szybko. Masz, masz, rób to, rób to.
Jestem, jestem, jestem. Dobra, mam zrobić?
Dla widza, no.
Dobra. Bez elytry. <laughs> Dla widza.
Dawaj.
O, udało się!
A, udało się, dobra.
Ale to nie jest takie trudne, szczerze, jak się już wie.
No, dobra, myślałem, dobra. Ej, Bobot jest powalony, stary, dobrze, że zobaczyliśmy, ale nie, moim zdaniem ktoś, kto zrobił te kryjówki, jest psychopatą, nie?
Tak.
Przecież on go może podglądać cały czas, to jest dla mnie dziwne.
Psychopatą! Czemu od razu psychopatą jest?
No a kim, stary, nazwać taką osobę?
No ciężko w sumie nazwać, no masz rację.
No pewnie, że ciężko. No nie wiem, no widzowie, było jak było, udało się, ten robot jest mega dziwny, troszkę się go boję.
No, prawda.
No nieważne, no widzowie, to by było na tyle, trzymajcie się i do usłyszenia, cześć!
Yo!